Po obejrzeniu fragmentów Sylwestra z dwójką i zdjęć z afterparty po tej imprezie opublikowanych przez portal Wirtualna Polska, nachodzi mnie pewna wątpliwość. I tutaj muszę poprzeć pana premiera Tuska, który zachęcał do niepłacenia abonamentu. Ponieważ w mojej ocenie telewizja polska w likwidacji działa w sprzeczności z ustawą o radiofonii i telewizji. Bo według tejże ustawy publiczna radiofonia i telewizja realizuje misję publiczną, oferując na zasadach określonych w ustawie całemu społeczeństwu i poszczególnym jego częściom zróżnicowane programy i usługi w zakresie informacji, publicystyki, kultury, rozrywki, edukacji i sportu, cechujące się pluralizmem, bezstronnością, wyważeniem i niezależnością oraz innowacyjnością, wysoką jakością i integralnością przekazu. Zaznaczam, wyważeniem. Co więcej, w tym samym dwudziestym pierwszym artykule napisano: programy i inne usługi jednostek publicznej, radiofonii i telewizji w ramach jej misji publicznej powinny respektować chrześcijański system wartości, za podstawę przyjmując uniwersalne zasady etyki, służyć umacnianiu rodziny, służyć kształtowaniu postaw prozdrowotnych i służyć zwalczaniu patologii społecznych. To to odpowiedzcie mi teraz Państwo, jak promowanie osób tak głęboko zaburzonych jak Michał Szpak, czy o tak wątpliwej reputacji jak Doda, ma się do respektowania chrześcijańskiego systemu wartości? Czy to służy umacnianiu rodziny, kształtowaniu postaw prozdrowotnych, czy może służy zwalczaniu patologii społecznych? Ja uważam, że wręcz przeciwnie. Chodzi o to, żeby nie respektować chrześcijańskiego systemu wartości, rozbijać rodziny, narażać ludzi na choroby, między innymi przenoszone drogą płciową, i kształtować społeczeństwo pełne patologii społecznych. I dlatego uważam, że płacenie abonamentu, zresztą zgodnie z dyrektywą Donalda Tuska, jest absolutnie przeciwwskazane. A w przypadku pozwu do sądu o zapłatę jestem przekonany, że każdy adwokat na podstawie tychże zapisów, których nie realizuje telewizja publiczna, każdego wybroni. Czas przestać płacić abonament.